Klucz do sukcesu DAKO? Kompleksowa oferta stolarki otworowej. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego czwartego roku z sukcesem produkujemy i sprzedajemy stolarkę otworową. Co jest naszym kluczem do sukcesu? Przede wszystkim pełna oferta, czyli okna, drzwi, rolety okienne oraz bramy garażowe. Wszystko, co potrzeba, by wyposażyć domy w solidną i efektowną stolarkę otworową. Kompleksowa oferta DAKO dotyczy również materiałów. Nasze produkty wykonujemy z P V C, drewna, aluminium oraz ich połączeń, między innymi w stolarce drewniano-aluminiowej. Będąc naszym partnerem w biznesie, możesz dostarczać klientom to, co cenią najbardziej. Sprawną obsługę i kompletną stolarkę do całego domu. Dzięki temu najlepiej dopasujesz produkty do ich potrzeb. Dla Ciebie to wygoda, bo pracujesz z jednym dostawcą DAKO. Dla Twoich klientów to ułatwienie, bo w jednym miejscu kupują całą stolarkę do domu i mają pewność, że wszystko będzie do siebie pasować.